No, w skrócie na temat. Zapomniałem tylko dodać, że wielkość tego czegoś, co wchodziło w atmosferę, było wielkość boiska sportowego. W drugiej sekundzie od razu wiedziałem, nie puszczaj filmiku, nie mów na ten temat, co widziałeś, bo ludzie i tak mają ograniczony mózg i będą ci po prostu tylko dopierdalać. Ale zapomyślałem, a co mi zależy? Puszczę, nie? Może trafi się ktoś mądry, z którym będzie można na ten temat pogadać. Ale widzę, że sami tylko ograniczeni biegają, nie? Całe szczęście, że w tym miasteczku, bo to chodziło mi to po głowie, nie? Zagadałem do takiego starszego człowieka, 75 lat, polityk, i opowiedziałem mu, co widziałem. A on mi opowiedział, co w tym miasteczku się właśnie dzieje, nie? I już nieraz było to właśnie takie zjawisko, że został jakiś obiekt zobaczony, nazwa UFO. Było to w gazecie, potem zatuszowali trochę i tak dalej, nie? Ja mam to w dupie, co to było. Wiem, że to było coś nadzwyczajnego. Pierwszy raz coś takiego w życiu widziałem. Też mam w dupie, czy wy mi wierzycie, czy nie. Tylko weźcie, nie puszczajcie mi tych tekstów, bo tylko wkurwiacie, tylko błaznów z siebie robicie. Rozmowę mam z tym gościem nagraną. Dam wam teraz tylko troszeczkę, żebyście popierdolili, a może za tydzień, za dwa filmik właśnie puszczę z tym gościem, z którym rozmawiałem na ten temat i wtedy będziecie widzieli, co tam się u was w tych mózgach dzieje. To jest wszystko. Nie chcę was obrażać, ale normalnie czasami jest to żałosne, co tam piszecie.